Witam Państwa bardzo serdecznie. Od dzisiaj, w każdy piątek, będę dla Państwa komentowała polityczne wydarzenia tygodnia, czyli Polityczny Puls Tygodnia. A więc zaczynamy. Kilka dni temu został przez jeleniogórską prokuratorę oskarżony Sławomir Neumann, były prominentny działacz i poseł Platformy Obywatelskiej. Sławomir Neumann, nagrany kilka lat temu ukrytą kamerą, mówił: dopóki jesteś z nami, czyli z Platformą Obywatelską, nic ci się nie stanie. Nagranie było opatrzone kwiecistymi, nieparlamentarnymi przerywnikami, ja nie będę ich Państwu cytować. Natomiast jak widać, przynależność do Platformy nie uchroniła Sławomira Neumanna przed oskarżeniem. Co będzie dalej? Zobaczymy. Ponieważ już raz Sławomir Neumann został oskarżony. Chodziło o jego działalność w czasie, gdy był wiceministrem zdrowia w rządzie Platformy Obywatelskiej, w drugim rządzie Donalda Tuska. Sprawa została umorzona. Zobaczymy, jak będzie teraz. Według nieoficjalnych informacji prokuratura ma bardzo mocne dowody, a sprawa dotyczy wydatkowania siedmiuset tysięcy złotych przeznaczonych na funkcjonowanie biura poselskiego Sławomira Neumanna, które zostały przeznaczone na coś zupełnie innego. Czas pokaże, jaki będzie finał tej sprawy. Kolejnym bardzo mocnym wydarzeniem mijającego tygodnia była brak nominacji na funkcję ambasadora dla Bogdana Klicha. Prezydent Andrzej Duda nie zgodził się, był on, by był on przedstawicielem Rzeczpospolitej Polskiej w Waszyngtonie. I słusznie, ponieważ Bogdan Klich nie nadaje się na ambasadora. Nie wiemy, co kierowało Donaldem Tuskiem, który chciał, by sprawował on ten urząd. Natomiast warto przypomnieć, że to właśnie Bogdan Klich wyrażał się na swoim koncie na Platformie X obraźliwie na temat Donalda Trumpa. Pisał między innymi, że jest to osoba niezrównoważona. Także poprzednie jego funkcje państwowe nie doprowadziły do tego, żeby się stał on wybitnym politykiem, a wręcz przeciwnie. Przypomnijmy chociażby sprawowanie przez niego funkcji ministra obrony narodowej. Wojsko wtedy było w fatalnym stanie. Bogdan Klich jako wiceminister, jako przepraszam, jako minister obrony narodowej podpisał dokumenty utajniające inne dokumenty, a mianowicie te, które dotyczyły Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego, a dotyczyły one Wojskowych Służb Informacyjnych. Także działania po katastrofie kasy, po katastrofie smoleńskiej pozostawiają wiele do życzenia i postawiają wielki znak zapytania, dlaczego Bogdan Klich został ministrem obrony narodowej.
Nie miał on żadnego wpływu na funkcjonowanie służb specjalnych wojskowych. Mało tego, to właśnie wtedy zostały nawiązane relacje, można by być, powiedzieć bardzo bliskie relacje Służby Kontrwywiadu Wojskowego z Federalną Służbą Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej. Bogdan Klich nie zrobił nic, żeby te relacje przerwać. Także funkcjonowanie wojska było tragiczne za czasów jego ministerialnych obowiązków. Także ważne jest, co się stało w minionym tygodniu w kontekście działalności Marka Gróbarczyka, który był odpowiedzialny za budowę i przekop Mierzei Wiślanej i budowę inwestycji na tym terenie. Prokuratura wszczęła śledztwo w tej sprawie i można powiedzieć, i właściwie krótko skomentować. Na Kremlu strzelają korki od szampana, ponieważ Moskwa nie chciała tej inwestycji. Pisała do Unii Europejskiej, była wielomiesięczna bitwa o to, by ta inwestycja ruszyła. Kiedy już została wybudowana, twórca tego sukcesu został oskarżony, a właściwie zostało wszczęte śledztwo, ale biorąc pod uwagę działalność bodnarowców, to moje przejęzyczenie chyba jest zasadne, że zostanie oskarżony, bo ja tak właśnie chcę Donald Tusk. Jest to, proszę Państwa, skandaliczna decyzja, już samo wszczęcie śledztwa. Być może znajdą się uczciwi prokuratorzy, którzy umorzą to postępowanie. Zobaczymy. Jesteśmy, proszę Państwa, na finiszu prekampanii, tak można powiedzieć. W niedzielę, w ten weekend właściwie, poznamy kandydatów, przynajmniej mamy poznać kandydatów Platformy Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Ja obserwuję od dłuższego czasu, co się dzieje w tym temacie, mówiąc kolokwialnie. I muszę Państwu powiedzieć, że takiej zawziętej walki, takiej wojny podjazdowej i takich ataków, jeżeli chodzi o kandydatów Platformy Obywatelskiej, to nie widziałam od czasów Bronisława Komorowskiego i Radosława Sikorskiego. Wtedy w ogóle właściwie nie było żadnej wojny. A teraz, proszę Państwa, ataki trolli internetowych na Rafała Trzaskowskiego, podjazdy, wzajemne oskarżenia, poparcia jednych i drugich grup w Platformie Obywatelskiej. Jest to, można powiedzieć, dość zabawne i jest to, jak to można kolokwialnie określić, jazda bez trzymanki. Kto zostanie tym kandydatem, nie wiemy. Nie wiemy, kogo wybierze Donald Tusk, a być może nikogo. A być może będzie dla niektórych wielkim zaskoczeniem, że on sam ogłosi start w wyborach prezydenckich. Wszystko, proszę Państwa, przed nami. A kolejne wydarzenia, na kolejny Puls Tygodnia zapraszam już za tydzień.